Za oknem robi się biało, a w domu wszyscy czekają
na ten cudowny moment, by zaśpiewać wspólnie moc kolęd. Gdy już Mikołaj na progu, a w kuchni miska pierogów,
krząta się jeszcze mama, choinka już ubrana.
Już uszka zręcznie zlepione, już karp wachluje ogonem,
Bo cudem ocalony
Na prośbę dzieci i żony.
Dzieci już listy wysłały, by się marzenia spełniały. Mikołaj w niebo wzięty.
Wszyscy dostają prezenty!
Mikołaj w niebo wzięty.
Pom, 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 pom.